Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Pet Simulatorka i dzisiaj robimy coś naprawdę szalonego, ponieważ za chwilkę zobaczycie, co udało mi się zdobyć normalnie z jajców i nie tylko z jajców tak naprawdę, ale na początku chciałem wam powiedzieć o konkursie, o losowaniu, dosłownie o losowaniu na moim kanale, na Discordzie po prostu, więc wbijajcie, macie link w opisie, macie w przypiętym komentarzu, możecie wbić na losowanie o 50 BGMów widzowie, aż 50 BGMów do wygrania, co jest, myślę, dość potężną liczbą, zwłaszcza że dołożycie jeszcze dyszkę i macie Huge Hellrocka, macie pierwszego Huge'a wtedy, więc naprawdę opłaca się wbić na Discorda, zdobyć taką nagrodę. Dziękuję też każdemu, kto tutaj wysłał mi takie eleganckie peciszki i dziękuję bardzo za wsparcie. Widzowie, lecimy do odcinka, a wy wbijajcie też na Discorda po obejrzeniu tego odcinka, zostawieniu łapki w górę i suba, to wtedy bierzecie udział. Także widzowie, dołączajcie do losowanka, bo jest naprawdę grubo w Pet Simulator X, jeżeli chodzi o moje losowanie na Discordzie. No i słuchajcie, lecimy do odcinka, to co miało być oczywiście w odcinku. I słuchajcie, mamy jakiś hej hot dog, dosłownie. Dostałem siema za to, że siedziałem w tym Pet Simulatorku i nagle dostałem hot doga. Zobaczcie, dosłownie hot doga mi tutaj dali, tego podłużnego, tego sekretnego peciszka. Co tu się w ogóle dzieje? Także widzowie, bardzo fajnie, dostaliśmy sekretnego hot doga w normalnym Pet Simulatorku, nie ma szans, żeby go zdobył. No i mamy tego tutaj pięknego hot dożka. Zobaczcie, jaki on jest tutaj podłużny, ale nie po to się tutaj zebraliśmy, ponieważ mamy w tym Pet Simulatorku coś takiego ciekawego. Na pewno możemy otworzyć sobie koszyk, tak po prostu for fun. I co ciekawe, tutaj nie mamy już spoilerów, co nam wypadnie, bo tak naprawdę widzimy dopiero, jak dostaniemy i to mi się bardzo podoba, ale nie o tym chciałem dzisiaj wam pogadać, znaczy <laughs> dzisiaj z wami pogadać o tym, bo tak naprawdę, no tego hot dożka możemy nosić, on jest naprawdę bardzo fajny. W Exclusive Shopie, widzowie, mamy do kupienia wszystkie możliwe jajka za gemy i to 500 milionów, 300 milionów, za 500 milionów mamy dyszkę, a za takie, słuchajcie, 50B mamy 100 ekskluzywnych jajek. Możemy sobie kupić od razu 100 jajek za 50 bilionów gemów i dosłownie właśnie to zrobię. Wydaje mi się, że te najnowsze sobie kupimy za 50B. Kupimy sobie też Nightmare za 50, Jelly, kupimy sobie też te krystal, jakoś mnie tak nie jarają. Tutaj mamy tylko dyszkę, możemy. Dobra, czyli tutaj w tych nowszych dopiero możemy sobie to kupić. Mamy przecenę z 1B na, słuchajcie, 500M, tak? Nie, za 300M Diamonds, no dobra. Tutaj mamy naprawdę trudne do zdobycia peciszki. Exclusive Huge. Weźmy sobie, po prostu sobie weźmy, boost bundla sobie weźmiemy. Dodamy sobie boosta, siemano, kupimy sobie poklaki oczywiście, no i już jesteśmy przygotowani. Mamy też peciszka, którego mogliśmy dostać w Rainbow, niestety się nie udało, ale słuchajcie, mamy mnóstwo jajców do otworzenia, więc te wszystkie jajka, które mogłem kupić za, no właśnie za 50 BGMów, które możecie <laughs> wygrać właśnie na Discordzie, tak sobie tutaj akurat ustaliłem, no to sobie je po prostu otworzymy. Mamy wszystkie laki włączone, wszystko mamy na laka powłączane.
Powłączane, więc generalnie no co mogę powiedzieć, czekamy tak naprawdę na jakiegoś huge'ika, zobaczymy, czy tutaj odda. Ogólnie otwierałem dużo tych jajek w podstawce, no jeśli mówię podstawce, mówię o Pet Simulator X i powiem wam, że naprawdę mnóstwo, mnóstwo tych jajek otworzyłem, tak samo Tiki Egg i sporo gemów straciłem przez to, ale no chciałem zaryzykować, no i to nie było dobre, ponieważ jest naprawdę ciężko coś trafić. Mam wrażenie, jakby Presto zrobił tak, że te jajka to jest taki scam, no najgorszy, dosłownie nie ma gorszego, nie? Naprawdę. Zrobił ogromny scamik z tymi najnowszymi jajkami, bo nic z nich nie leci. Tak samo tutaj, zobaczcie, też zupełnie nic się nie pojawia. Dobra, mamy pierwszego. Jednak się coś pojawia. Mamy pierwsze jajco. Czy ono będzie potężne, czy ono będzie małe? Uwaga, nie, no będzie takie małe, ale i tak duże, no bo mamy huge'a, co nie wiecie, o co chodzi. Ale nie jest potężne, bo nie ma Titaniczka. I teraz możemy sobie odpalić tak naprawdę z tym hot dogiem, słuchajcie, tego huge'a. Możemy też odpalić sobie niby te, ale tak naprawdę nie jest mi to potrzebne. Zobaczmy też, czy przypadkiem na respie nie ma Traveling Merchanta. No jest, no więc zobaczymy szybciutko, co możemy wziąć. Dobra, bo czasami są tu naprawdę bardzo, bardzo fajne <laughs> oferty, chciałem powiedzieć. Dobra, i tutaj cyk, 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 pokupione. No i fajnie. No i uciekł, zamknął się. No niestety, widzowie, ale dobra. Mamy porobione peciszki. Chciałbym zdobyć od niego też coś takiego bardzo, bardzo ciekawego. No ale otwieramy kolejne jajca. Zobaczymy, czy uda nam się coś tutaj wydropić z tych jajuszek. Oczywiście możemy otwierać wszystkie naraz, bo nie będziemy mieli spoilerów i to jest bardzo fajne w tym Pet Simulatorku. Patrzcie, ile jajców, dosłownie ogromna armia jajek. Gdybym tyle jajek mógł otworzyć w normalnym Pet Simulatorku, no to na pewno by mi coś wypadło, nie? No niemożliwe, żeby mi nie wypadło. Zobaczcie, tutaj mamy kolejną huge orkę. Chyba huge Atlantan orka. Tak, dokładnie, mamy kolejną orkę. Co prawda delfina jeszcze nigdy nie miałem, także troszkę, troszkę szkoda. Otwórzmy wszystkie jajka, najnowsze ekskluzywne jajka właśnie. O, dobra, mam spoiler. <laughs> Nie wierzę. Zespoilerowałem sobie, widzowie. Nie, najgorzej. Zobaczcie, ile mi wyleciało z tych ostatnich jajek. Co tu się dzieje w ogóle? I zobaczcie, jak jajko mega długo się kołysze, to znaczy, że będzie Titanic, bo już zobaczyłem, że go mam. No niestety, no tutaj spoiler wjechał. I widzowie, słuchajcie, tu jest o wiele lepiej w tym Pet Simulatorku, bo zrobili też to, że on się kręci. I teraz mogę wam pokazać, jak to naprawdę wygląda, bo wcześniej graliśmy w taki Pet Simulator, który no nie był tak zaawansowany i nie kręcił się ten jellyfish. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Ja w ogóle nic nie dotykam, nie kręcę się, on w ten sposób tutaj się tak pokrętkuje. No szkoda, że sobie zaspoilerowałem, za szybko po prostu otworzyłem EQ. No niepotrzebnie otworzyłem. Otwórzmy kolejne jajka, które miałem tutaj otworzyć, czyli te Nightmare jajka. Zobaczymy, co nam wypadnie. Zrobimy sobie spam jajek tak naprawdę. I patrzcie, na takim jellyfishu, no to się fajnie otwiera. Można się kręcić dookoła i po prostu otwierać jajka na samej górze. To jest naprawdę potężne. I tak, jak już mówiłem, jeżeli jajko bardzo długo kołysze się na boki, jak to, chociaż może nie, może troszkę przesadziłem. To chyba krótko było, tak. Ale jak się kołysze, kołysze, kołysze bardzo długo, to na pewno będziecie mieli Titanica, nie? To jest taki Taka sekretna tutaj informacja, że jak bardzo długo się kręci jajco, to widać, ono cały czas tak się kręci, kręci, no już myślicie, do ile to będzie się jeszcze kręciło, laga mam, myślicie sobie, ale nie, absolutnie, to nic bardziej mylnego, po prostu Titanic się tam z niego wykluwa i potrzebuje dużo czasu, no bo jest ogromny, co nie, więc tutaj w ten sposób to wygląda. Mamy Nightmare Spirit kolejny, Huge'a, mamy też Huge'ika Golden, o, Golden Nightmare Spirit to jeszcze nie widziałem, w sensie dość śmiesznie musi to wyglądać, zaraz sobie założymy. I ostatnie jajco. Zobaczmy, czy z ostatniego jajca zleci, ale naprawdę ten jellyfish chciałbym go mieć, no śliczny jest, naprawdę jest śliczny. W ogóle to, że dostałem hot doga, jeszcze tutaj tego Nightmare'a, znaczy Nightmare, tego jellyfisha, naprawdę super. Czy ja dostałem w ogóle jakiś też dziwnego peta jakiegoś chyba dostałem, bo coś mi tutaj napisali, że jakiś peciszek został mi rozdany. Mam jeszcze dwa sloty, załóżmy tego złotego, jak on wygląda w ogóle? Okej, taka, bym powiedział... Nawet nie widać oczu prawie, zobaczcie. To jest taka galaretka dosłownie, tak jakbyście cytrynową galaretkę jedli, naprawdę. No merchant mi uciekł, chciałem kupić, ale dobra, mamy ostatnią serię jajek do otworzenia. Te jelly jajka, czyli te, które naprawdę były całkiem, całkiem przyjemne. Zresztą one mają w sobie różne rzeczy, te żelkowe peciszki. Mogą mieć chesty, mogą mieć coiny, jeżeli chodzi o Huge i Titanica, więc naprawdę to były bardzo udane jajka. To były moim zdaniem... W sensie to było moim zdaniem jedno z bardziej udanych update'ów, jeden z bardziej udanych update'ów, bo naprawdę no, chciało się otwierać te jajka i one oddawały. Nawet pamiętam, że miałem tego Huge Shiba, Huge Jelly Shiba, który naprawdę bardzo ładnie wyglądał. Jeszcze w Shiny go miałem, jeżeli dobrze pamiętam. Huge Jelly Shiba chyba to był, tak? Tak się chyba nazywa ten Huge. Totalnie nie pamiętam, ale może zaraz się dowiemy. Uwaga, jajco rośnie i wyrosła nam świnka. No tak, to będzie chyba Huge Jelly Shiba, bo tu mamy Huge Jelly Pig, więc no tak na logikę, tak to się pewnie nazywało. Mamy ostatnie, widzowie, jajko. Ostatnie jajco tutaj do wyklucia. Oczywiście możemy sobie założyć nowego Huge'ika, tylko jak go w ogóle znajdę, bo aktualnie totalnie nie widzę. No i mamy Jelly Pandę. No więc widzicie, tak to wygląda i tak się cieszę, bo mam nowego Titanica, który jest naprawdę no, śliczny w tej wersji. Tutaj naprawdę zrobili to bardzo, ale to bardzo ładnie. Muszę przyznać, że dopieścili tutaj ten update'ik w tym Pet Simulator Z, znaczy tutaj akurat Pet Simulator F, jak to nazwali. Patrzcie, jak to szybko jeździ, jak to fajnie zasuwa, no masakra. Dobra, odpalmy sobie jeszcze kilka, żebym miał respektu więcej i możemy sobie kupić Huge Chest Mimic, który jest golden. No i siemano, tak po prostu możemy sobie go kupić, możemy go sobie nawet założyć, proszę bardzo. No i mamy tego chest w golden. Słuchajcie, dziękuję wam za obejrzonko, bierzcie udział w losowaniu, widzowie, i naprawdę no potężnie, nie dość, że hot dożka dostałem, to jeszcze ten Titanic. Zobaczcie, jak on się kręci, przecież to jest po prostu cudowne.